Powiedzcie, jak wam poszła matura?
Nie bardzo dobrze, a koledze? Nie wiem, chyba poszedł, więc nie chcę się wypowiadać.
Nie się, to, to...
Maturka no nie była jakoś chyba mega trudna. Myślimy, że poszła dobrze.
No na pewno nie będzie to wszystko, czego oczekiwałam, ale mam nadzieję, że będzie dobrze, że um, wypadłyśmy jak najlepiej, starałyśmy się, czego chcieć więcej, zobaczymy, jak będą wyniki.
Bardzo baliśmy się, że dostaniemy jakąś właśnie całą lekturę, ale udało nam się, że był fragment tylko do odwołania, więc...
Nieobowiązkowego tekstu, więc, więc było ok. Nieobowiązkowy fragment był dziadów, także i temat wypracowania był fajny, więc fajnie się pisało, nie? Więc, więc mam nadzieję, że będzie dobrze, nie?
No było jedno zadanie, w którym trzeba było wymienić funkcję, no i to zadanie chyba było najtrudniejsze, jeśli chodzi o mnie.
Trudno jest ocenić wypracowanie, które no, moim zdaniem mogło być całkiem dobre, a nie wiadomo, jak będą kry- podkryteria.
Poszła ci matura z matematyki?
Myślę, że całkiem nieźle. Nie zrobiłam dwóch zadań zamkniętych i jednego otwartego.
Mam nadzieję, że dobrze. Zadania nie były jakieś wygórowane, także mam nadzieję, że będzie dobrze.
No, znalazłam sobie na razie jeden błąd, ale to jest kwestia pięciu minut po wyjściu, więc na pewno okaże się, że jest ich więcej, ale wydaje mi się, że cała matura może nie była banalna, ale była raczej prosta.
Z którymi pytaniami miałaś kłopoty?
Z otwartymi, y, chyba o prawdopodobieństwo i z y, uzasadnij, wykaż, ale to chyba jak wszyscy.
Rozumiem. A jak u ciebie?
No, zawsze mogło być gorzej.
A teraz razem chodzicie do samej...
Tak, tak, tak. Też klasa humanistyczna, więc w sumie byle zdać i... No.
Ale myślę, że było w miarę proste, tak mi się wydaje. Jak na te matury, które były w zeszłych latach, to wydaje mi się, że to było takie okej.
Pytanie z błędów. To był błąd względny. No, to była jedna właściwie rzecz, która jest tak rzadziej omawiana. Reszta była raczej no, spodziewana.
Panowie, jak poszła wam matura z angielskiego? Zacznijmy od tego.
Poszła bardzo dobrze, byliśmy dobrze przygotowani dzięki wspaniałej kadrze pedagogów z naszej szkoły, dlatego nie mamy obaw, że coś pójdzie nie tak.
Dalej.
No jednym lepiej, drugim gorzej, ale <laughs> nie, no dobrze, w miarę była bardzo prosta. Czekamy teraz na rozszerzenie głównie i będzie w porządku.
To akurat była podstawa, także to się pisze całkiem przyjemnie. Za te trzy godzinki będzie rozszerzenie, no zobaczymy, jak to będzie.
Fantastycznie, dobrze.
Tak?
Była prosta. czterdzieści minut i gotowe.
No nie, tak, tak jak wczoraj, tak jak dzisiaj, no podstawa jak podstawa, bo, znaczy nie boję się jakiegoś rozszerzenia.
Masz już jakiś wybrany kierunek studiów? Wiesz, gdzie się udać dalej?
No, tak raz oko medycyna, ale to ciężko, więc e, zawsze trzeba mieć jakiś plan zapasowy, ale to jeszcze nie wymyśliłem.
Wybieram się na prawo do Wrocławia, mam nadzieję, że się tam dostanę. Jak nie, to będę musiał jakąś alternatywę poszukać. Mam nadzieję, że takiej opcji nie będę musiał jakby wybierać.
Wrocław. Budownictwo we Wrocławiu, cały czas w kierunku.
Myślę nad matematyką stosowaną, żeby potem życie związać z metodą elementów skończonych. To są takie obliczenia całkowo różniczkowe, przybliżone do wytrzymałości różnych przedmiotów i tak dalej.
mm. W którym mieście byś chciał studiować?
Myślę o Gliwicach albo Wrocławiu.
Akurat tutaj większość z nas, z naszego grona jest na profilu matematyczno-fizycznym, więc wybieramy się na Politechniki do Gliwic, Wrocławia albo Krakowa. To już zależy od własnych preferencji.
Bezpieczeństwo Narodowe.
Jaka uczelnia?
E, Uniwersytet Śląski.
Nie, ja na razie nie patrzę na studia, zobaczymy, co wyjdzie, jakie będą wyniki z matur, potem, potem można ewentualnie popatrzeć za czymś.
No najfajniej byłoby, jakbym dostał się na medycynę, myślę nad Krakowem, Katowicami albo Wrocławiem.
Jeśli chodzi o mnie, to budownictwo ogólne.
Na jakie studia się wybierasz?
A na fizjoterapię. Na A W F-ie w Katowicach.
Myślę nad logistyką też na Politechnice Śląskiej lub w Katowicach, ale to zobaczymy jeszcze, jak wyjdzie.
Myślę nad studiami językowymi, ale no jeszcze nic pewnego. Mam jeszcze dużo czasu, więc spokojnie.
Jak Bóg da, to jest to medycyna na Wrocławiu, a jak Bóg nie da, to da za rok, tak myślę.